Halo, halo, witam was w ostatnim odcinku z maratonu Hero Zero, odcinek podsumowujący, odcinek z odbierania nagród z niedzieli 8 listopada, odcinek, który ląduje tak naprawdę dzień później niż zaplanowałem, bo wszystko mi się przesunęło. I odcinek, który tak naprawdę ten wywód, który teraz będę miał, nagrywam drugi raz, gdyż pamiętajcie, żeby włączać audio, bo to ważne. Ogólnie, co chciałem powiedzieć? Chciałem tutaj powiedzieć o tym, co zyskałem, o tym, co się zmieniło na moim koncie przez ten tydzień grania dość ostrego, grania no mniej więcej, no każdy widział mniej więcej, ile to było na streamie. Oczywiście wrzuciłem jakieś tam rzeczy na YouTube'a ze streamów, oczywiście to jest jakaś tam mały wycinek tego całego, bo to były live'y po 3, 4, 5 godzin, a na YouTubie jest no z 5 minut, to nie oszukujmy się, to nie może być całość. I tak, mam tu ściągę swoją, żeby nie czytać gdzieś z kosmosu, wezmę ją tak z przodu, dam. I tak, siła wzrosła mi z 4965 na 5189, czyli zyskałem 224 siły. Kondycja z 20 263 na 21 623, czyli zyskałem 1360 kondycji, co już robi w miarę wrażenie, jeśli chodzi o tylko 7 dni. Ale tak naprawdę największa różnica jest na inteligencji, gdzie z 23 029 przeskoczyło mi na 26 061, to jest ponad 3000, dokładnie 3032 statystyk wbitych w moją postać. Oczywiście liczy się na to wydanie 300 milionów, tak naprawdę 65 milionów uzyskałem przez tydzień, co jest w ogóle wow i strasznie dużym tempem. Ogólnie expa, z tego co pamiętam, to było 3,5 miliona, takiego z misji, takiego z zadanek, takiego z trenów, to 3,5 miliona wyrobiłem, a expa ogólnie, takiego, który odebrałem, to wyrobiłem około 8 250 000, co jest naprawdę dużą liczbą, pozwoliło mi to na wbicie od 434 poziomu na 440, od połowy, tak, tego poziomu. To i tak jest dużo, to jest ponad 5 poziomów, to no kiedyś to poziom się wbijało, pamiętam, raz na tydzień, a teraz 5 poziomów, to praktycznie codziennie widziałem, że halo, halo, dzień dobry, witam cię, masz nowy poziom. Tak. Ogólnie oponek podczas tego grania darmowych oczywiście zyskałem mniej więcej między 50 a 70, nie pamiętam dokładnie, gdyż troszeczkę czy to na kasyno, czy na wspomagaczy, czy na lumpex wydałem w trakcie live'ów. Punktów sezonu uzbierałem tak naprawdę praktycznie wszystkie. Patrząc też na to, że miałem odłożonych trochę telefonów alarmowych, to i tak 720 punktów wbiłem mniej więcej na 1000, które jest potrzebne, żeby ukończyć sezon, więc Not bad. Ogólnie wszystko zajęło mi dość dużo czasu. Oczywiście też to jest Hero Zero, więc to wiadomo, że ten czas troszeczkę inaczej działa, że to bardziej się na to czeka, na tę misję, niż się przerabia. Też z tego powodu nie chcę tego robić za dużo. Nie wiem, kiedy będzie nasz najbliższy film z Hero Zero, nie wiem, kiedy będzie najbliższy stream. Na pewno filmy będą na tym kanale się pojawiać, streamy na Twitchu będą się pojawiać, ale niekoniecznie będą to z Hero Zero. Ja w Hero Zero jeszcze trochę sobie tam pogram, nie za dużo oczywiście, na pewno mniej niż grałem przez ostatni tydzień. I co, chciałbym teraz pozdrowić jedną osobę, która wysłała do mnie wiadomość. Niestety ja nie chcę tutaj przekręcić niku, gdyż nie lubię tego robić, dlatego teraz poleci to z potężnego głosu tłumacza Google.
Vanilla Ice.
Także moje pozdrowienia i co? Zachęcam do oglądania tego filmu do końca. Jeżeli film się spodoba, zostawienia łapki w górę. Ja już, że tak powiem, znikam. I to, co teraz zobaczycie, to będzie wycinek właśnie z tej niedzieli, z 8 listopada. Ostatni dzień, w którym cokolwiek z Hero Zero nagrywałem. Mam nadzieję, że cały maraton się wam spodobał. Nie zapomnijcie wpaść na Discorda, żeby podzielić się swoją opinią odnośnie tego, czy było to dobre posunięcie z mojej strony, czy nie. I życzę miłego oglądania. Ale on jest potężny crusher. Crashuje wam monitory. 3700 wyciągnąłem i to nieźle chyba jak na free to play, nie? Oczywiście nie wymaksowałem tego, nie, bo tu mam jeszcze Wenę. Tu mam jeszcze chyba 100. Jakbym się spocił, to może byłbym trzeci. Więc no, chwila ciszy z muzyką. Mój głos teraz tylko będzie, bardzo ciekawy zresztą. Chyba misję byle jaką, dajcie mi 23 minutową, a bo może nie byle jaką w sumie. Ale tak, 21. Wydawanie. Czekanie w sumie na turniej tygodniowy teraz. Taki wynik wykręciłem ogólnie. 3 715 411 expa w przeciągu 7 dni. O, tu jeszcze jakieś pierdołki mogę dorzucić. No to 480, o, ładniejsza liczba. Powiedziałem, że jako jedyny pisałem, tak, był Kaspero. Pozdrawiam, dobra. Tak, co miałem zrobić? Miałem wydać miliony na koniec, więc zaraz to zrobię. To miałem zrobić, wydać pieniądze, które zarobiłem, bo pewnie Herokont będzie na wydawanie przegapię, więc mam to gdzieś. Ale można wydać pieniądze, więc pieniądze wydam. Trochę te staty urosną.
O, szybko poszło w sumie. 7 przez 7 to się nie zgadza. O, to mogę sobie kupić siłę. <laughs> Tak, piątek. Dobra. Czy już jest nagroda? A kurde, jeszcze nie ma. Eło zeło, 21. Dajcie mi kończyć. Wydałem pieniądze już. Wszystko zrobiłem. To są statystyki po tygodniu. Na filmie będzie widać podsumowującym właśnie ten finał, jaka jest różnica między statystykami, które miałem na początku, a jakie teraz mam. Ale z tego co widać, to raczej urosły sporo. No na pewno intuicji miałem mniej, inteligencji miałem, fioletową miałem inteligencję, intuicję miałem tak 19k i kondycji miałem 20k myślę. Że w ciul urosło. Siłę miałem na pewno niższy kolor też, więc to urosło zdecydowanie wysoko. Jest do odebrania. A misja jeszcze jakaś ulana tam. Weź mi nie przeszkadzaj. Z misjami teraz. Dobra. Jej! Miejsce piąte! Uhu! 3 715 480 expa, miejsce piąte, 20 punktów, 20 punktów nowych, 3 punkty umiejętności. Najważniejsze. O! Ciężki tydzień, ciężki tydzień. Był. Streamowania zwłaszcza. Streamowanie najcięższe było. Tak szczerze. Szczerze, szczerze. Patrzcie, trzeci jestem! Ależ to skoks. Dobra, odbiorę, co odbiorę jeszcze na koniec. Do odebrania. Zeronit, o wow. <laughs> Za 49, 3 punkty. O wow. Cringe trochę. Dobra. Tak zwany koniec turnieju. Więc to jest już koniec maratonu z Hero Zero. Skończył się dla mnie na szczęście w sumie. Na YouTubie jest wtorek, na streamie jest obecnie niedziela 21. Dziękuję wszystkim, którzy byli na streamie, przede wszystkim Kaspero444, aka najlepszy Jin EUNE, Karpa for You, Catripper, Wild i reszta. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję za obecność na streamkach. Dziękuję wszystkim, którzy komentowali, lajkowali i tym, którzy zasubskrybowali ten kanał. Jeśli chodzi o streamy, najbliższy w piątek, jeśli chodzi o filmy, coś z Genshina wstawię albo w środę, albo w czwartek. Także ja nie znikam po Hero Zero, myślę, że będę nadal aktywny.